Siemanko.
Siemaneczko. Po miniaturce tego filmu zastanawiacie się, co oni takiego odwalili, wiesz, że na miniaturce leży rower w błocie i tak dalej.
Otóż pewnego pięknego popołudnia.
W weekend, jak to zawsze, udaliśmy się na nagrywki. I nasza miejscóweczka znajduje się stąd w linii prostej, tam w tym lesie, może tak z 300-400 metrów, ale zawsze jeździmy sobie naokoło, bo to widzicie jakieś rzeki, tereny bagienne i tak dalej. No ale Piroman drugi wpadł na genialny wręcz pomysł, żeby pójść tym razem na skróty. No i powiem
Na początku było luz, tutaj przez te szuwarki, tamte niższe, tak trochę bagienko, ale dał radę.
tak. To był w sumie genialny pomysł, bo zaoszczędziliśmy troszeczkę czasu, dopóki nie zbliżyliśmy się pod ten las. A co było dalej?
Już mówimy 10 metrów, nie? Do tego już gitarka, wszystko, nie? Aż tu nagle.
No zobaczcie sami, co się działo dalej. Proszę Państwa, Piroman drogi teraz będzie wykonywał skok przez... Nie, nie, się wpierdzielisz w bagno na stówę. Patrzcie, co on zrobił z rowerem, nie?
Patrzcie na moje buty.
Patrzcie, co tutaj się dzieje. Rower w ogóle stoi w rowie, nie?
Proszę zaprezentować ładne prezenty.
Dlatego. To jest hit. <laughs> O ja pierdolę, nie!
Ja pierdolę!
Co zrobił?
Podnoś to, podnoś to, kurwa, rower tobie!
Nie, najgorzej!
Lampka się poszła pierdolić. Wyłamanie rowera.
<laughs> Nie, to jest hit, nie? A najgorsze jest to, że jak on się tam przepierdzielił, to ja będę musiał przejść, kurwa.
No lekko, no teraz twoja kolej. Teraz ja się będę śmiał, a ty będziesz kurwa latał.
Dobra, suń się. No, także widzieliście, co tam się stało. Już powiem szczerze, odechciało mi się nagrywać i tak dalej i łazić, bo <laughs>
No tobie, a ja powiem, jak była część dalsza, jaka była. Później oczywiście.
ja się nie przepierdzieliłem przez tą rzekę.
Słuchajcie, on się nie, dosłownie pół godziny zastanawiał się nad czym, czy przejść.
Tak, chodziłem wzdłuż rzeki, szukałem jakiegoś najrozsądniejszego miejsca.
Gościu pół godziny chodził, nie? Ja mówię, idziesz, kurde, albo idziesz, albo nie idziesz, nie? A on mówi, kurde, jeszcze się zastanawia 5 minut.
<laughs> Tak, ale potem już mówię, miałem miejsce, nie, gdzie przeskoczyłem tą rzekę na raz, nie, ten rów. Ale wiecie, jak to są tereny bagienne, to wylądowałbym po drugiej stronie i wpierdzieliłbym się po kolana w ten muł. To mówię, kurde, no nie skaczę i że tego, nie? I skończyło się tak, że Piroman drogi już się nie wracał z powrotem, tylko...
Pojechałem naokoło, a ten się przewalał znowu przez szuwary. No i jesteśmy teraz, nagrywamy to 3 dni później.
<laughs>
Mój rower wygląda oto w ten sposób, może tego nie widać, tutaj jest pełno mułu.
Takie są skutki.
Trzeba go będzie umyć, szydełko.
Lampka działa, lampka działa, sprawdź, czy lampka działa.
A, ej właśnie, działa.
Ej, działa lampka, zobacz.
Ona jest wodoodporna, mordo.
Czekaj. Jeszcze raz. Działa lampka.
No.
Zobacz, zobacz.
Także morał jest prosty, jeżeli idziecie nagrywać piro i wybierajcie dłuższą drogę, ale bezpieczniejszą, bo możecie utonąć w bagnie.
Nie bierzcie rowerów. <laughs> Dokładnie.
Buty mam do teraz mokre, minęły 3 dni, także...
Bo wiecie, szukamy takich miejsc mało dostępnych dla ludzi, dlatego że zawsze nam ktoś przeszkadza.
No i tym razem było tak, że po prostu wróciliśmy cali urąbani, tak?
Mamy nadzieję, że taki filmik trochę nietypowy, śmieszny, dziwny wam się spodobał.
Dużo jest takich sytuacji u nas, ale nigdy wam nie pokazujemy, jak to wygląda od kuchni, jak idziemy czy coś.
Nie zawsze się to udaje nagrać, nie?
No dokładnie. A tym razem zobaczcie sobie, jak to wygląda, no i ocencie w komentarzu.
Pokaż jeszcze piękny zachód słońca. Przemyślcie sobie tę sytuację. <laughs> No.
Dokładnie. I napiszcie, czy wy mieliście jakieś takie śmieszne przeżycie kiedyś.
Jeżeli wam się filmik taki spodobał, zostawcie łapę w górę.
I dajcie jakiegoś tam subskrybera na kanale. Oczywiście teraz standardowo testy co poniedziałek i piątek o godzinie 19.
Siemano.
Trzymajcie się, strzała.